Panel paragraf to po prostu zespół opcji, które odnoszą się do całego paragrafu, nad którym pracujemy. Tak więc w tym przypadku możemy przykładowo zaznaczyć warstwę, na której znajduje się pojedynczy paragraf i skorzystać z opcji, które odnoszą się do wyrównywania tekstu do lewej, do prawej i do środka. Aczkolwiek możemy przykładowo wprowadzić odstępy między paragrafami i w tym celu w wybranych miejscach po prostu zastosuję Enter, a następnie możemy zaznaczyć konkretny paragraf i wykorzystywać te same opcje. Pozostałe opcje są właściwie objaśnione już przez poszczególne ikonki, tak więc po prostu mamy możliwość wyrównywania tekstu do obydwu stron z wyrównaniem ostatniego wersu do lewej, do środka i do prawej oraz możliwość tworzenia jednolitego bloku tekstu. I kolejne opcje umożliwiają nam przykładowo przesuwanie tekstu do prawej strony i do lewej strony. Następnie możemy zwiększać odstęp między akapitami w odniesieniu do akapitu, który znajduje się powyżej zaznaczonego, jak i poniżej zaznaczonego. Oraz na samym końcu znajdziemy opcję, która umożliwia nam przesunięcie pierwszego wersu. Także nie znajdziemy tutaj opcji, które byłyby na tyle skomplikowane, aby poświęcić im troszeczkę więcej czasu. Dlatego proponuję na tym zakończyć ten rozdział i zapraszam do kolejnego.